W sali sportowej Szkoły Podstawowej numer pięć w Świeciu odbył się ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego. Do rywalizacji stanęło około stu pięćdziesięciu uczestników w różnych kategoriach wiekowych i klasach tanecznych. Jak podkreślają uczestnicy zawodów, poziom turnieju był bardzo wysoki, dodając, iż cieszą się z możliwości sprawdzenia swoich umiejętności tanecznych podczas tego typu imprezy. Ogólnopolski konkurs taneczny. Proszę powiedzieć, skąd właściwie pomysł na jego organizację tutaj w naszym mieście?
Mm, Proszę pana, więc od ośmiu lat prowadzę w Świeciu szkołę tańca e, i organizowałem już wcześniej siedem turniejów tańca towarzyskiego i po dwuletniej przerwie postanowiłem po raz kolejny zorganizować turniej tańca towarzyskiego.
Proszę powiedzieć, ile par tanecznych dzisiaj występuje w Świeciu?
Dziś do Świecia przyjechało z całej Polski ponad sto pięćdziesiąt par. W różnych kategoriach wiekowych mamy kategorie wiekowe od dziesięciu lat do powyżej piętnastu w klasach tanecznych E D C B oraz Puchar Okręgu e, Kujawsko-Pomorskiego Towarzystwa Tanecznego w kategorii czternaście piętnaście klasy C i B.
Powiedzcie, jak długo trenujecie i w jakiej kategorii właśnie tańczycie?
W kategorii czternaście piętnaście A w standardzie i czternaście piętnaście B w łacinie. Dzisiaj tańczymy samą łacinę.
Jak długo trenujecie właśnie taniec towarzyski i skąd właściwie wzięła się właśnie wasza pasja do tańczenia?
E, Mi się to wzięło w sumie od rodziców, którzy zaczęli tańczyć, potem siostra i tak weszło na mnie. Razem tańczymy od trzech lat, a osobno ja siedem, a mój partner dziewięć.
Właściwie pomysł? Właśnie skąd właściwie taka pasja tańcem?
Od siostry, która brała mnie na treningi, bo się mną opiekowała. I zabierała mnie na treningi, mi się spodobało.
Powiedzcie, jakie macie osiągnięcia właśnie taneczne?
E, Mamy Mistrzostwo Okręgu Kujawsko-Pomorskiego w tańcach standardowych. E, I e,
I wicemistrzostwo Polski Północnej w tańcach standardowych.
Co sprawia wam największe problemy?
e, myślę, że często dla nas e, trudne oddanie charakteru w jakimś tańcu. Na przykład jak mam dobry humor, to ciężko mi zatańczyć jakąś złość w paso doble. Ale e, nie wiem.
Jakoś dajemy radę.
Musimy dawać radę w sumie.
Tak.
Warto dodać, że organizator tego turnieju Michał Bystry, który na co dzień prowadzi w naszym mieście szkołę tańca, jak twierdzi, właśnie taka aktywna i przyjemna forma spędzania wolnego czasu zyskuje w ostatnich latach coraz większą popularność.
Od ośmiu lat działam tutaj na rynku świeckim, także z roku na rok jest coraz więcej uczniów, e, także jest, no, zainteresowanie w dalszym ciągu jest. Taniec sam w sobie jest tak, taką dyscypliną i rekreacyjną, i sportową, że ludzie się do tego garną po prostu. Zajęcia prowadzimy od poniedziałku do piątku, grupy są naprawdę e, zróżnicowane. Czasem jest w grupie kilka osób, czasem kilkanaście osób w każdym wieku. Od lat czterech prowadzę zajęcia do lat stu czterech. Każdego można nauczyć, tak? Wiadomo, pewne osoby szybciej przyswajają materiał, mają predyspozycję do tego, żeby zatańczyć ten krok w prawidłowy sposób, natomiast niektóre osoby potrzebują więcej czasu. Wiele czynników na to się składa. Natomiast każdy może tańczyć.